Po godzinie piętnastej jeden z mieszkańców bloku przy ulicy Grota Roweckiego w Gorzowie Wielkopolskim poinformował dyżurnego policji, że mieszkańcy tego bloku usłyszeli odgłos wybuchu na czwartym piętrze. Natychmiast na miejsce został skierowany patrol policji, grupa antyterrorystyczna. Jak się okazało, dwudziestosześcioletni mężczyzna wynajmujący mieszkanie w tym bloku z obrażeniami ręki został przewieziony do szpitala w Gorzowie Wielkopolskim. Około dwóch, przed około dwoma godzinami trwa ewakuacja kilkudziesięciu osób z, z tego bloku. W tej chwili na miejsce przyjeżdżają pirotechnicy, którzy wejdą do mieszkania, sprawdzą, czy nie znajdują się inne materiały niebezpieczne, wybuchowe.
W związku z tym, że po przybyciu na miejsce informację otrzymałem taką, że potrwa to w granicach dwóch do trzech godzin, no w związku z tym zdecydowaliśmy, że wezwiemy autobus M Z K, który podstawimy na miejsce i tam będą ludzie, powiedzmy, no, przeczekiwali ten okres, w którym policja będzie realizowała swoje czynności zgodnie z procedurami. Oprócz tego wśród ewakuowanych były dwie osoby wymagające, no powiedzmy, opieki czy nadzoru medycznego. W związku z tym ambulans, ambulans medyczny też był na miejscu.
Przed godziną dwudziestą czwartą na miejsce przybyli pirotechnicy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. Sprawdzili mieszkanie, sprawdzili piwnicę, teren wokół budynku. Nie stwierdzili żadnych niebezpiecznych materiałów wybuchowych. Po nich po godzinie dwunastej do mieszkania wszedł powiatowy inspektor nadzoru budowlanego, który wyraził zgodę na powrót mieszkańców do swoich mieszkań. Nie stwierdził naruszenia konstrukcji bloku mieszkania, w którym nastąpił wybuch. Przed godziną pierwszą mieszkańcy powrócili do swoich mieszkań. Na miejscu policja zabezpieczyła materiały, substancje chemiczne, które zostaną następnie przewiezione do laboratorium kryminalistycznego Komendy Głównej Policji i tam przeprowadzone badanie pozwoli nam ustalić przyczynę wybuchu.